Cześć kochani, tu Dorota. Mam dzisiaj dla Was tutorial na jesienną gruchę. W sumie taką gruchę z dyńkami. Przygotowałam sobie bazę z H D F-u w kształcie gruszki i gesuję ją. Gesuję ją z obu stron, tak aby spód też wyglądał dobrze. Teraz mam takie dynki, które są ze styropianu. Przecięłam je na pół nożykiem do tapet i też je gesuję. Teraz pasta teksturalna czy strukturalna. Nakładam ją przez szablonik dość nieregularnie, bez zbytniej atencji, w trzech miejscach, czyli idę w tak zwaną kompozycyjną zasadę trójkąta, czyli będzie tu i tam. Pomiędzy regularnie nałożoną pastą przez szablon nakładam z kolei nieregularnie tę samą pastę po to, aby uzyskać taki efekt starości, takiej tekstury, która pozwoli mi też na pobarwienie tej tekstury na różne kolory. Głębiej będzie ciemniejszy kolor, a wyżej będzie jaśniejszy kolor. Teraz znalazłam sobie taką gałązkę z listkami, jakimiś kuleczkami, zawijaskami i ją sobie po prostu tnę. Na szczęście ona jest z dosyć miękkiego metalu i swobodnie ją można ciąć nożyczkami i wyginać jak się chce. Tutaj mam też takie proste druciki, w związku z tym chciałam, żeby wyglądały bardziej finezyjnie, to zawijam je sobie po prostu na ołówek. Końcówki są takie dosyć ostre tych listków, w związku z tym odcinam je mm, takimi obcążkami biżuteryjnymi. I znowu gesso. Gesuję tylko z wierzchniej strony e, listki, ponieważ chcę, aby od spodu miały one, rzucały one taki naturalny cień. Całość gesuję, całą resztę gesuję ze wszystkich stron, po to, aby te rzeczy przyjmowały dobrze media. Teraz żel medium będzie w ilościach hurtowych na tej gruszce. Układam sobie kompozycję mniej więcej jak chciałabym, żeby ona była poprowadzona. Mam resztki To nie jest gipiura, to jest taka serwetka bawełniana, dość elastyczna, dlatego trudno się ją tutaj układa, te listki się po prostu podwijają, czy też płatki się podwijają i tego żel medium trzeba naprawdę tutaj dać, aby ją przesączyć, tą serwetkę, i aby przylgnęła ona w miarę prosto do tej gruszki. Nakładam, nie przejmuję się tym, że nakładam miejscami jedne na drugie, to pod tymi dyńkami i tak nie będzie widać. Poza tym same dyńki przekroiłam dość niechlujnie, w związku z tym one od spodu no, też mają niezbyt równe krawędzie. Cały czas sobie do, przykładam te dyńki, bo chcę, aby te kwiatuszki z serwetki wychodziły troszeczkę poza kompozycję z dyniek. No i znowu gesso. Tym razem gesso maluję dość solidnie, nakładam porządną warstwę, ale nie na tyle, aby ona zasłoniła mi pastę strukturalną. Bardzo dobrze gesuję natomiast samą serwetkę, ale bardziej takimi ruchami, e, powiedziałabym, wciskającymi to gesso, aby na pewno dobrze wszystko mi się zagesowało. Poczekałam, aż ta tekstura mi, e, ta kompozycja właściwie mi wyschnie, bo chciałam ją bardzo dobrze zagesować. Teraz układam kolejną warstwę kompozycji i najpierw trochę bałaganu, czyli będzie sizal. Sizal jest taki dość zarówno wdzięczny, jak i niewdzięczny, tak? Bo robi taki fajny bałaganik, natomiast o niego się później wszystko zahacza, podważają się te elementy kompozycji i co chwilę trzeba uważać, czy na pewno y, wszystko się tam trzyma. E, te listki y, zarówno y, przyklejam je takie dosyć wyprostowane, wygięte trochę, jak również te najmniejsze listeczki wyginam je, dokształcając do kształtu tych małych dyniek. Styropian bardzo dobrze przyjmuje żel medium, nic się na tym nie ślizga, więc te listeczki nie spadają. Na razie interesuję się tylko, aby one dobrze wyglądały właśnie od tej strony, od góry. Nie przejmuję się na razie tym, czy listki mi dochodzą do tego ogonka, czy też nie. Te miejsca jeszcze później dalej będę wypełniać i może na razie tam się dziać nieciekawie, czyli pojawić się dziury, czy po prostu jakieś niedoskonałości. To będzie wypełnione. Za chwilę Wam pokażę czym. Kompozycję dopełniam, docinając te druciki oraz te kuleczki. Staram się, aby wszystkie dziurki były tutaj wypełnione, a jednocześnie kompozycja szła od dołu do góry, od największych elementów do najmniejszych elementów, żeby tak łagodnie sobie schodziła z rozmiaru.
Staram się też nie kłaść za dużo żel medium, żeby te takie gluty tutaj, zwłaszcza na listkach, mi się nie pojawiały, aby widać było, że to jest listek, a nie żeby zamaziać tym żel medium. Teraz pierwszy etap łatania dziur oraz mm, tworzenia dodatkowych atrakcji kompozycyjnych, czyli gaza. Gazę tym razem nie tnę na jakieś kawałeczki, tylko takim pociąg-, pociągłymi ruchami urywam jakby takie długie nitki, ponieważ chcę, żeby tymi niteczkami otoczyć sobie dość niedbale te dynki. Wypełniam wszystkie dziury, tam gdzie widzę, że zrobiłam coś niefajnego, wciskam tą gazę po prostu na maksa, żeby mi ona tą dziurę zakryła. Oprócz tego, że gazę wciskam w dziury i tak delikatnie sobie układam na dyńkach, to będę ją również rozkładać na brzegach kompozycji, rozciągając tą kompozycję jeszcze delikatnie na wszystkie strony tej bazy gruszkowej, po to, aby ta kompozycja też łagodnie schodziła, żeby nie było tak, że walnęłam sobie same dynki i naraz następuje przepaść kompozycyjna i już jest koniec, krawędź bazy. One mają mi po prostu tak sobie swobodnie schodzić z kompozycji. Schodzić nie tylko samą budową kompozycji, ale też kolorem, o czym za chwilę będę Wam mówić. I znowu, aha, teraz mamy pastę piaskową. Myślałam, że to już gesso, a to jeszcze pasta piaskowa. Chciałam profesjonalnie nałożyć ją pędzelkiem, natomiast nie ukrywam, że najlepiej ją się po prostu nakłada paluchem. Ona jest bardzo drobniutka, bardzo szybko wysycha i mogłabym ją jeść łyżkami. Stosuję ją prawie do każdego projektu, jest znakomita. Jak wysycha, nie tworzą się żadne grudy, tylko taki piasek po prostu jak na plaży. Oprócz tego, że nałożyłam tę pastę na same dynki, to jeszcze rozciągam też tą pastą kompozycję tam, gdzie mi się skończyła gaza, tak żeby fajnie mi się połączyła ta gaza z, wizualnie oczywiście z bazą. No i to jest gesso. Gesso teraz delikatnie. Widzicie, zmieniłam pędzelek na mniejszy. Chcę, żeby tylko tak wymuskać To, co się zadziało teraz po żel medium i po paście piaskowej. Nie chcę, żeby ona, to, to gesso, żeby mi w jakiś sposób zalało tą teksturę. Chcę, żeby wszystko było teraz fajnie widoczne. Stosuję teraz farbkę Vintage w kolorze brązowym. To jest taka farbka, która jest jakby niezbyt dobrze napigmentowana i dość klejąca, bardzo szybko, niezbyt szybko wysycha. Dzięki temu mogę za chwilę, po tym jak ją nałożyłam na całość projektu, zdjąć nadmiary i odsłonić część tekstury po prostu kawałkiem papieru czy ściereczki bawełnianej. Teraz będę barwić fluidami całą kompozycję. Najpierw zaczynam od najciemniejszego koloru, takiego ciemnego brązu i robię cień. Cień po prostu oblatuję tutaj w koło całej kompozycji, natomiast zarówno wokół dyniek, jak i wokół tych najdalej położonych elementów gazy czy listków, czyli jak gdyby nakładam cień na dwóch poziomach. Staram się też gdzieniegdzie położyć ten cień na krawędzi bazy. Fluidy fajnie właśnie sobie rozwodnić, można też popsikać właśnie, żeby się na pewno rozlały, bo najgorzej co może być na projekcie, jak bierzemy go sobie pod kątem i naraz patrzymy, że pod spodem mamy jeszcze białe gesso albo kuleczki wyzierają spod gazy, a tak takim fluidem dosyć nawodnionym on wleci wszędzie i fajnie nam to pobarwi. Teraz jasny beż. Zapomniałam, że mam go również we fluidzie, w związku z tym stosuję normalną farbkę akrylową, Crafters Acrylic, i tym beżem rozjaśniam cały projekt. Na razie, jeśli gdzieś bardziej mi się maźnie, nie martwię się tym, bo jeszcze będę nakładać zarówno kolor, jak i jeszcze raz będę cieniować cały projekt. Natomiast metoda prawie suchego pędzelka, odsączam nadmiar na papierze, po to tylko, żeby tak całować te dynki tym pędzelkiem. Teraz bardzo fajny kolor fluidu, taki musztardowy, znakomity. Nim tylko tak bardzo leciutko wierzchnią część dyniek koloruję. Nie schodzę w głąb tych dyniek za bardzo. Staram się, aby one już zatrzymały ten cień brązowy od dołu, który przed chwilą nakładałam.
Nadmiary trzeba zetrzeć po prostu pędzelkiem, żeby ta farbka nie była też w nadmiarze tutaj nadłożo-, na, położona. Lekkie przesuszenie, natomiast ja nie pracuję zbyt często ze styropianem i po większym przesuszeniu po prostu zaczął mi pękać, więc pozwalałam jednak temu projektowi, em, wysychać w-, bez nagrzewnicy. Teraz kolor też świetny, on nazywa się sap green i to jest taka jakby ciemna oliwka, takie kaki, chociaż też nie takie zbytnio, zbytnio kaki, taki bardzo fajny jesienny kolor. E, koloruję nim, e, listki i wszystkie takie tutaj te pręciki, e, spiralki. E, natomiast rozciągam też ten zieleń trochę na, e, dół kompozycji, po to, aby nawiązywać do tego, e, tła. Ta zieleń, aby nawiązywała do tego tła, e, również przechodzę i, mm, po dyńkach robię im te przedziałki w zagłębieniach. I tym kolorem też sobie właśnie schodzę z tej kompozycji, po to, żeby ten, e, kolor również tak, e, delikatnie łączył się z tłem. Ponownie wracam do koloru brązowego, jak Wam mówiłam, i obrysowuję tutaj sobie znowu cień. Tym razem już niewiele, bo cień trochę zrobił mi kolor, e, zielony. Natomiast chcę, aby dyńki były takie stare, gdzieś leżące sobie, e, w jakimś, w jakiejś starej trawie i tak dalej. W związku z tym, e, jednak chcę, aby to nie był zbyt jasny projekt, dlatego też, e, nie szczędzę tutaj tego brązu. E, cień nakładam również w dwóch warstwach, czyli pierwsza to jest to tło pod dyńkami, ale również na samych dyńkach, czyli od dołu, jak gdyby od dupeczek tych dyniek też nakładam, e, trochę cienia oraz nakładam go też pod te listki, bo wiadomo, e, gdyby listek był w naturze, no to on też by rzucał cień, dlatego też chcę, żeby to w miarę, e, naturalnie, o ile można w mix mediach mówić o czymś naturalnym, e, oby to po prostu tak w miarę wyglądało, jakby to było w przyrodzie.
Teraz kolejny etap wypełniania dziurek. Tam, gdzie jeszcze te dziurki widzę, to nakładam po prostu zwykły klej introligatorski i będę wypełniać bulionem szklanym. Najpierw mam taki bulion z większych kuleczek i po prostu nasypuję i poczekam, aż to wyschnie, nie będę tego nagrzewać. I zaraz będę wypełniać drobniejszym bulionem. Dlaczego nie używam tych kuleczek lub też tego piasku? Po prostu te kuleczki się o wiele fajniej koloruje i no na pewno nie będą białe i nie będą wyłazić, jeśli źle, to te biel nie będzie wyłazić, jeśli źle je pobarwię. Poza tym przypominają rosę. Teraz znowu chwila na rozjaśnienie i zblendowanie całego projektu. Tym razem o wiele, wiele delikatniej niż to było już wcześniej robione przeze mnie. Tylko takie muśnięcia i wyrównanie koloru na całości projektu. Projekt bez złotka to nie projekt. Teraz złotym kolorkiem, też fluidem, nakładam trochę glamour. To nie będzie zbyt świecący projekt, natomiast wzmocni mi ten żółty odcień dyniek. Kolor złoty również nakładam wokół kompozycji, po to, aby znowu ona fajnie połączyła się z tłem. Ale tylko tak pitu pitu, malutko. I już prawie koniec, czyli przygotowania do splasha. Ja splash zrobiłam z tego, co mi zostało, czyli z tej złotej farbki i tej musztardowej i też troszeczkę tej beżowej. Po prostu wszystko rozwodniłam. Natomiast chciałam, żeby dynki też miały taki trochę pieprzny odcień. W związku z tym najbardziej skupiłam się czarnym kolorem na tych samych dyńkach. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że tutek Wam się spodobał i zapraszam na kolejne. Twórczego dnia, kochani. Pa!